Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować racuchy drożdżowe z jabłkami. Do przygotowania będziemy potrzebowali 500 g mąki pszennej, 500 ml mleka letniego, 50 g cukru, 100 g masła roztopionego, przestudzonego, 4 jajka, 30 g drożdży świeżych. 2 jabłka winne, to jest około 450 g, 50 g cukru, olej do smażenia, cukier puder do posypania usmażonych racuchów. Najpierw przygotuję rozczyn, do miski wkruszam drożdże. Dodaję troszkę cukru, tak około łyżeczki, około 50 ml mleka, jedną łyżkę mąki. Wszystko dokładnie mieszam. Miskę nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 15 minut. W tym czasie, gdy mam odstawiony rozczyn, przygotuję jabłka. Jabłka obieram ze skórki i ścieram na tarce o grubych oczkach. Starte jabłka daję do garnka, dodaję cukier. Garnek stawiam na gazie i prażę jabłka tak, żeby się rozpadły. Około 10 minut. Uprażone jabłka odstawiam do wystudzenia. Teraz przygotuję ciasto. Do gotowego rozczynu dodaję pozostały cukier, jajka, mleko, mąkę i masło. Mieszam dokładnie łyżką. Konsystencja ciasta powinna być gęstej śmietany. Do przygotowania ciasta możemy użyć miksera zamiast mieszać łyżką. Tak przygotowane ciasto odstawiam do wyrośnięcia na około 30 minut. Po 30 minutach do ciasta dodaję wystudzone jabłka. Dokładnie mieszam i smażę placuszki na rozgrzanym oleju z obydwu stron na złoty kolor.
Racuchy są już gotowe. Z takiej porcji wychodzi około 24 racuchy. Racuchy można podać oprószone cukrem pudrem, ze śmietaną lub z jogurtem. Życzę smacznego.